Nie kręć tego!
Kulisy.
Nie, nie kręć tego! No weź, pomóż mi!
Nie. Da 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 dan. Pyk, pyk, da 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 dan. Może przybliż te rzeczy, bo są cztery metry od nas. Będziemy się za każdym razem wychylać.
Daleko.
Daleko.
Tak jest okej. Ja jestem co prawda w ramie toaletki, ale bardzo mi to pasuje dzisiaj.
Ktoś cię włożył w ramę.
Zaszufladkowano mnie. Ja już się boję, że zaraz będziesz krzyczeć na mnie. Ja już czuję, że zaraz będzie na mnie krzyk. W sensie, że będzie standardowe holowe straszenie.
Nie, ale muszę krzyknąć, żeby się rozbudzić, więc... A! O!
<laughs> Co sądzicie o Lulusiowej fryzurze dzisiejszej? Ja uważam, że wygląda tak uroczo, że po prostu wzięła tego pyska i zacałowała, potem złapała i tak po prostu z tego, jak ślicznie wygląda, wzięła ten łepek tak ścianę.
Mordercze uczucia w tobie budzę.
Tak, totalnie. Ale w ogóle jak mi się ktoś podoba, to najchętniej go wzięła i tak...
Nie mów tego na wizji. <laughs>
No, energia.
Nie ma w ogóle. Bo! Witajcie kochani. Po raz kolejny w naszym lumpeksowym filmie i lumpeksowym haulu.
Witajcie bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam Was troszeczkę przeprosić, bo w ciągu ostatnich dwóch tygodni te filmy nie są tak idealnie równo dodawane, ale mam nadzieję, że nam wybaczycie. Dzisiaj przychodzimy z takim formatem, który Wy bardzo lubicie, a i my bardzo lubimy. Ale chyba trzeba będzie niedługo jakiegoś tripa lumpeksowego zrobić, bo ja no już nie mam co pokazywać. Co prawda są tu y, itemy <laughs> z historią, będzie co opowiadać.
<laughs>
Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Masz coś jeszcze do dodania? Bo tak nic nie mówisz.
Ja dzisiaj siedzę i wyglądam.
Świetnie Ci to idzie, to się nie odzywaj. <laughs>
<laughs> Kochane, zaczynamy więc, żeby nie przedłużać i żebyście za długo nie słuchały naszych przynudnych wstępów.
I kochani,
Kochani, zapomniałam, Boże, znowu powracam. Julia, zwracasz się tylko do kobiet. Julio, dlaczego zwracasz się tylko do kobiet? Dlaczego, Julio, zwracasz się tylko do kobiet? Mężczyźni też oglądają wasz kanał.
osoby, zapraszamy.
Ludzie! Ludzie!
Ja zacznę. Tak. Zacznę od sukienki z historią. Byłyśmy w pewnym lumpeksie, wypatrzyłam sobie tę sukienkę. Tak, na początku myślałam, że dla Julii, jak ją zobaczyłam z boku, ale potem zobaczyłam, że rozmiar jednak bardziej mój, bo to po prostu ekstra large, a nie super turbo ekstra.
<laughs> Bardzo jesteś dla mnie sympatyczna, dziękuję ci bardzo.
Mówię, idealnie dla mnie, Hong Kong. A myślałam, że King Kong.
<laughs>
W każdym razie wzięłam tę sukienkę, tak oglądam sobie, mówię super, podchodzi kobita.
I słuchajcie, podchodzi kobitka, taka lat, nie wiem, koło, koło pięćdziesiątki chyba była, nie? I tak, tak się zbliża i tak czai się i mówi, za mała na panią będzie.
Za mała na pani będzie.
Więc ja się na nią patrzę i się na nią patrzy. Biorę ją do, do dłoni tę sukienkę, rozciągam, a ona mówi, za smutno do twarzy wyglądać będzie.
Ja na Izę, Iza na mnie.
I za
Już wiem, że choćby ta sukienka była za mała, to i tak by ją wzięła. Bo ja nienawidzę, jak mi ktoś tak podgaduje. Jak mówicie, że dobry rozmiar, to za smutno do twarzy. Wydaje mi się, że ona chciała się po prostu rzucić na tę sukienkę i chapsać jak reksio szynkę.
Chapałaby. Chapałaby tę sukienkę, ale
Bo to jest taka sukienka, którą można na przykład założyć do różnych takich butów sportowych, albo y, ja ją kojarzę jako taką sukienkę, że można ją na działce nosić, chociaż okazuje się, że Iza ją ostatnio wystylizowała, założyła do eleganckich rzeczy i jak pojechała na miasto, to spojrzeniom męskim nie było końca i nawet dostała komplementy.
usłyszałam, że wygląda mnie jak milion dolarów.
Chociaż wiadomo, że ubiera się tylko dla siebie, to miło zawsze taki komplement zgarnąć, prawda?
Dokładnie, właśnie za takie podejście zawsze cię szanuję.
<laughs>
Ale to nie jest tak, bo któregoś razu byłyśmy w lumpeksie i ja coś przymierzyłam i babeczka się odwróciła i zrobiła taką smutną minę, że ja to wzięłam, bo ona to planowała wziąć i mi się takiej szkoda zrobiło, że jej oddałam.
No, że oddałaś, tak.
Mówię, proszę, proszę to dla pani, niech sobie pani kupi.
Proszę. Ale była zadowolona bardzo. Ale to nie, nie chodzi o to, tamta po prostu z góry jakoś tak zaatakowała, że za smutne, za szare, za małe.
No i słuchajcie, pięć złotych, pięć złotych. Ja tam oczywiście odpowiedziałam, że czasami lubię być smutna, ale ta sukienka idealnie mi się nada na tę okazję. I to jest sukienka sto procent wiskoza, ma piękne guziczki takie, trochę jakby z macicy perłowej. I ona jest mega prosta, ale też bardzo retro. W ogóle same, same superlatywy mogę powiedzieć. Co tak patrzysz? Suszyłam ją.
Nie patrzę jak ładnie, nie, to jest bardzo przyjemny materiał, tak, taka dzieninka.
Proszę bardzo, tutaj ma takie polóweczkowe wykończenie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak na mnie wygląda, to będzie w ogóle inna sytuacja. I ona jest do połowy łydki.
Pięć,
Spójrzcie, jaka jestem długa, jak ona jest do połowy łydki.
pięć złotych polskich. Ja e, chciałam powiedzieć, że to był bardzo przemiły, przewspaniały dzień w tamtym lumpeksie. pięćdziesiąt trzy procent bawełny, czterdzieści siedem procent wiskozy.
Dlaczego zapamiętałam sto procent wiskozy? Nie wiem, ale jest...
O, patrz! Prać ręcznie.
O, dobrze, że pralka tego nie wiedziała, bo jeszcze by popsuła.
O, o, pralka się zestresowała.
No my totalnie wszystko wrzucamy do pralki. Wszystko!
No czy ta sukienka nie jest świetna? Ja uważam, że jest wspaniała.
Genialna, nie? I widać mojego trzmiela. <laughs>
Trzeba kupić nowy statyw, bo generalnie wszystko się na nim trzęsie. O, stopy, dzień dobry.
Nie, bez stóp.
Ale o co ci chodzi?
No weź.
Ty nie lubisz pokazywać stóp. Bez sensu.
W ogóle nie przepadam za stopami. I ona ma taki ciemnogranatowy kolor, właściwie ni to ciemny granat, ni to czerń, no nie?
Ja uważam, że ona jest bardziej grafitowa niż granatowa.
Grafit?
No.
Czyli jak w ołówku.
<laughs> Zobaczcie, bardzo fajna i do tego wyobraźcie sobie, że te stopy są zaopatrzone w białe konwersy.
Przestań, nie pokazuj moich! Nie, ona super będzie wyglądała do białych konwersów. Ja ostatnio miałam do botków błękitnych ze złotymi okuciami.
I dużo miałaś do tego złota i coś jeszcze, też czerwone usta, maseczkę, żeby nie było widać, jakie są usta.
Proszę cię.
Ja natomiast jakiś czas temu, już dawno temu w sumie teraz jak pomyślę, to to było, no!
W Lęborku? Dawno.
A teraz to znalazłam i pomyślałam, że jeszcze wam tego nie pokazywałam. Chociaż w zasadzie to tak, ja to kupiłam, pewnie i za to zabrała, w sumie ja tego nie noszę, ale będę nosić, bo dopiero w sumie zbliża się jakaś pogoda, że można by to było założyć i wiecie, ściągnąć jakieś spojrzenia przychylnych ku mej stronie.
Dlaczego ja pomyślałam, że ściągnąć jakieś spodnie? Nie, może dlatego, że ostatnio co ściągałam, to spodnie. Pamiętajcie, nie ściągajcie filmu, bo to nielegalnie.
Ale komuś czy sobie?
Już nie wnikajmy.
Okej, to jest chusta a la Picasso, proszę bardzo. Znaczy to jest a la Picasso.
Nie, nie jest la Picasso, po prostu Pablo to malował.
Pablo wziął chustę i Pablo, a pierdyknę sobie na tym jedwabiu.
Ja nawet nie wiem, czy to nie jest twoja podobizna.
Poczekaj. Powiem Ci, że moje dwie twarze takie są bardzo ładna i kosztowała
Te kolory są śliczne. Ze złotówkę lub ze dwa.
ze złotówkę dostałam w twarz. I to jest bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi na przykład, żeby sobie ładnie na przykład do mm, jakiejś sukienki gładkiej założyć na włosy, to jest takie bardzo modne teraz. Tylko wiecie, nie każdy w tym będzie dobrze wyglądał. Czasami to będzie vibe e, idę po jajka.
No nie, no bo to jest właśnie dokładnie, to jest dokładnie ten trend.
Do kurnika oczywiście.
Jakby babuszki w latach osiemdziesiątych to tak naprawdę były trendsetterki wybiegów Gucci.
Mhm. Wiem, natomiast y, niektórzy wyglądają w tym dobrze, niektórzy wyglądają w tym średnio. Ja uważam, że to jest bardzo fajna rzecz też, żeby sobie na przykład jakiś pasek od torebki przewiązać tym, bardzo ładnie to będzie wyglądało. O, na koczku, o, można też...
W ogóle,
Bogata kobieta z Rosji.
co sądzicie o tym trendzie? Dajcie znać, bo ja tak może w jakiejś stylizacji, tak pod kątem zdjęcia mogłabym, ale
Ale też fajnie wygląda, jak się na przykład złoży tę chustę i włosy się tak fajnie do dłuższych oczywiście włosów niż moje, bo wiadomo, że moje włosy to w ogóle nie kwalifikują się do tego, żeby coś z nimi robić, ale do takich twoich włosów na przykład, żeby sobie tu przewiązać wokół koczka, też będzie bardzo ładnie wyglądało, także pożyczę, jak będziesz chciała czasami.
wyczaruję ci nowe tysiąc subskrypcji.
O.
Dan.
Wyczarowałaś mi trochę prasowania.
Koszula, a jakże? I to nie byle jaka, ponieważ z Zary, ale w tak pięknym kolorze, w takim ślicznym błękicie.
Y, oczywiście ja ją znalazłam, dlatego że ja mam taki, wiecie, ja wchodzę i wszystko prześwietlam i ja wiem, co jest i wiem, że nic nie jest dla mnie, <laughs> więc szukam dla Izy.
Śliczne rękawki z mankiecikiem. Tutaj jest taka stójeczka z żabocikiem, a na obiekt kotlecik z suróweczką.
Ziemniaczki, Suróweczka, suróweczka.
I z tyłu guziczki.
Bardzo ładna.
Ja w ogóle myślę, że mogę ją też nosić tył naprzód w sumie, dlaczego nie? Tak z tymi guziczkami rozpiętymi.
Wydaje mi się, że jak się ładnie ułoży, to, to nie ma problemu. Tym bardziej, że takie koszule, no nie wiem, ja kiedyś pamiętam, że jeszcze w trakcie studiów, jak gdzieś tam byłyśmy i nie pamiętam, jaka to była sytuacja, ale jakoś się tak zdarzyło, że nie nocowałyśmy w domu, tylko z całą grupą ludzi. I pamiętam, że nie miałaś za bardzo się w co ubrać i pożyczyłaś od kolegi, wzięłaś mu z szafy koszulę i zrobiłaś sobie spódnicę z koszuli. Pamiętam to.
Pamiętam, poszłam wtedy do sklepu, żeby kupić coś na śniadanie.
I wszyscy cię pytali, ale ma pani śliczną spódnicę.
Skąd to taka?
To bardzo dobrze wyglądało. A ty stwierdziłaś, że...
Widzisz?
A, wiem dlaczego, bo to byłaś ciepło ubrana, bo było zimno dzień wcześniej, a następnego dnia było trzydzieści pięć stopni i ty myślisz, o nie! Po spożyciu następnego dnia trzeba się wychłodzić i wyjść na słońce.
Dlaczego teraz mówisz o spożyciu? Jakby wcześniej o tym nie mówiłaś, a teraz jakby przyznałaś i teraz...
Kto z nas kiedyś nie spożywał czegoś?
Dobra, nie, lepiej nie mów, co tam było spożywane, bo to było wiele substancji chemicznych. A koszula do tanich nie należała, ponieważ kosztowała dwadzieścia pięć złotych, bo to była dostawa, ale jest super.
No.
Zresztą ja lubię takie.
Przyjemna, bardzo ładnie wygląda i te kolory, w ogóle mi się wydaje, że bardzo dobrze Ci w tych kolorach. Chociaż Ty masz dużo różnych takich kolorów, na przykład bardzo dobrze wyglądasz w intensywnych kolorach, jak i w pastelach. To jest niesamowite. Ja najlepiej wyglądam w czerni, przyznajcie to. Proszę bardzo, tak wygląda tył. Nie no, bardzo jest ładna. Tylko musi się, trzeba ją wyprasować tak ogólnie, tak mi się wydaje, że wyprasowanie by jej nie zaszkodziło.
Myślę, że to jest...
I z nią tak koszulę się prasuje.
Myślę, że... Myślę, że to jest właśnie ten rodzaj, który powinno się prasować przed założeniem, bo przed schowaniem do szafy ona była wyprasowana i tę stójeczkę tak naprasować na prosto. Bardzo mi się podoba, ma fajną długość. Super.
Zasłania to, co trzeba.
Przepraszam bardzo.
Trudny dostęp.
Trudny dostęp, no to nie w moim <laughs> stylu.
Słuchajcie, wzięłam sobie w Ciucholandzie też taką kurtkę, która jest z H and M-u w rozmiarze L, ale podejrzewam, że to jest wersja e, jesteś dużą kobietą, bo to jest ogromna kurtka i to nie jest takie L ogromne, że na, bo często na szczupłe kobiety się szyje takie właśnie, no prawie jak oversize czy L, określa się, że to jest L, ale to jest takie duże, żeby one fajnie w tym wyglądały. Ale nie, wydaje mi się, że to jest z tej linii, chociaż tu nie jest nic napisane, no ale okej.
Po prostu super duży, ekstra mocny.
To jest tak duże, że nawet na mnie to jest za duże, a to jest bardzo ciężkie, żeby coś na mnie było za duże, uwierzcie mi.
Czyli sugerujesz, że tobie kamera nie dodaje siedmiu kilogramów i że wyglądasz szczuplej w kamerze niż w rzeczywistości, no bo
Nie rozumiem. Wydaje mi się, że wyglądam szczuplej w kamerze. Na pewno tak jest. Ja myślę, że ja akurat wyjątkowo wyglądam szczuplej, chociaż no nie zawsze, wiadomo, że się człowiek ustawi, usiądzie ładnie, światło sobie puści.
szczególnie jak cię łapie w lesie zza drzewa, jak paparazzo, jak paparuch taki.
Jest cieniutka i bardzo fajna. Ja bardzo lubię takie rzeczy.
To nie jest moro, to są rośliny.
Znaczy moro z roślin. No ale moro z roślin, można powiedzieć. Ej, a ona jest tu rozpinana? Nie.
Nie no po co, byś chciała mieć kieszonkę na grzybka?
<laughs> No możliwe.
Ale jest super.
Kosztowała dwadzieścia parę złotych chyba. Nie pamiętam dokładnie.
Jest super. Zresztą lepiej będzie wyglądała na człowieku, więc zaraz zobaczycie.
Tak, ona jest duża, dodaje kilogramów. Może nie wygląda się w niej jakoś super ekstra atrakcyjnie, ale wydaje mi się, że e, takie kurtki na spacery po lesie to jest, no to jest strzał w dziesiątkę. Tym bardziej, że ja to jestem ostatnio z wiekiem. Słuchajcie, z wiekiem. Kiedyś to wszystko na wierzchu, a teraz, Jezu, muszę wziąć czapkę, muszę wziąć szalik, jeszcze się zapiąć, jeszcze się okutać. Nie wiem, jest mi ciągle zimno. Tak, proszę Państwa, jest mi ciągle zimno. To jest bardzo duża kurtka, jak widzicie. I zawsze się w niej bardzo topię, ja się w niej topię trochę.
No i w ogóle wam powiem, że jak to jest jakby mega podkreśla moją figurę.
Bardzo. A ona nie ma jakichś ściągaczy? Nie pamiętam. Słuchajcie, to nie jest kurtka do... To nie jest kurtka do wyglądania, to jest kurtka do odczuwania wygody. Ciepełka i w ogóle.
Duże kieszenie. O, super.
Mi się bardzo podoba.
Teraz będzie kontrowersyjny temat, czyli obuwie z lumpeksu. Dajcie znać, czy kupujecie, bo jeśli oglądacie nas, to wiecie, że ja kupuję. I co ja ostatnio wyhaczyłam.
Niedługo pojawi się film o pielęgnacji odzieży i dodatków z lumpa, więc pewnie tam Wam wspomnę, jak zadbać, żeby obuwie można było mm, założyć, oczywiście to z lumpeksu. Chociaż wiecie, musicie sobie zadać pytanie, ile osób przymierza buty w sklepie i jaki jest stan ich stóp, zanim Wy je przymierzycie i kupicie.
Ale mi się trafiło jak normalnie ślepej żabelce najacz.
Nowe.
Spójrzcie na tę podeszwę. Czy to jest podeszwa chodzona, się pytam. Nie jest.
No.
Ona jest po prostu nieśmigana, ale...
I oczywiście plusem takich butów jest to, że tych sportowych, że można je po prostu wrzucić do pralki z jakimś delikatnym odkażaczem i raz, dwa są wyprane, a oprócz tego ktoś tam na początek włożył jakieś wkładki ortopedyczne, nie?
Bo ja widziałam, że dwie kobiety przede mną pchały tam stopę i żadna nie mogła włożyć. Ja wzięłam do ręki, zobaczyłam rozmiar czterdzieści dwa, kajak jak mój. To jest w ogóle model Nike Downshifter sześć i one są teraz na przecenie do kupienia w sklepie normalnym za dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych. Są mega lekkie, tak jak wszystkie buty treningowe i one kosztowały na wagę trzydzieści osiem złotych. Ja wzięłam i patrzę, mówię, kurczę, faktycznie jakoś tak płytko w tym bucie, chociaż nie mierzyłam. I, i paluch grzebaluch, wydłubałam tej, tej grubości, taką półtora centymetrową wkładkę do butów.
Wydłubał wkładkę. Tak jakby ktoś sobie włożył ortopedyczną wkładkę, bo ma problem ze stopami z takim wyższym tyłem.
Tak.
Tak się robi czasami właśnie w podolodzy też robią takie wkładki, które mają Wam pomóc w noszeniu sportowego obuwia albo wiecie, jakichś różnych problemów ze stopami. I Izunia oczywiście zauważyła, że to nie jest wkładka w tego buta. Wyjęła i nagle ku zdziwieniu większości kobiet w lumpeksie, podobno, bo ja przy tym akurat nie byłam, jej noga wsunęła się w ów but.
Nie, ja nie przymierzałam.
Nie?
Nie, ja po prostu zobaczyłam, że da się wyjąć.
A, czy jak wyjęłaś to wkładkę?
Tak! Mówię, kurde belelele. Za trzydzieści dziewięć złotych nawet jakby miały stać.
U nas jest taka zasada, że jak łazimy po ciucholandach, zawsze mamy dodatkowe dwie pary skarpetek na mierzenie butów.
Stać mnie! Na mierzenie.
No bo wiecie, jak przymierzę buta, e, który jest używany, no to nie chcę później tej skarpetki pchać w swojego buta, zanim ich nie odkażę. W związku z tym zostały odkażone, zdezynfekowane, wyprane, wysuszone. Wkładki poszły tam gdzieś, gdzie ich miejsce.
Jesteście na to gotowi?
Bam, bam, bam. Oto, proszę Państwa, noga. Pokazujesz tylko podeszwę, bo kogo to interesuje?
W ogóle to nie było takie dziadersowanie, że u, pani, Nike'a zobaczyłam, Adidasa zobaczyłam, Hilfigera zobaczyłam, cokolwiek by to nie było, biorę.
Mm. Tak, bo u nas, to u nas jest taka, taka zasada, że ja na przykład mam tak, że nie kupuję takich rzeczy, które nie są mi przydatne, albo których nie będę nosić, a są oryginalne, bo łatwo to sprawdzić.
I to jest odblaskowe różowe. Ta kamera ma ostatnio problem z y, kolorami. Czy odblaskowe różowe? Takie różowe.
Ja bym powiedziała trochę łososiowe, ale nie jestem przekonana.
Róż.
<laughs> Okej.
Więc, więc, więc zapraszam do dyskusji na temat obuwia z lumpa.
Chociaż czasami to obuwie w lumpie jest takie, że naprawdę ja nawet tam nie idę w tamtą stronę, że na, nawet w moich e, sławetnych rękawiczkach, grzebulcach, e, które niektórzy z Was krytykują, po co Wam rękawiczki w lumpeksie?
Czasami jest takie, że...
Właśnie po to też.
Słuchajcie, jeżeli macie problemy skórne jakiekolwiek z dłońmi, to naprawdę to jest super patent.
Między innymi. <laughs> Ratują życie.
Zresztą będziemy o tym mówić w tym filmie.
Tak, ja, ja słuchajcie, nie mam od, odpukać od kilku miesięcy, nie mam żadnej egzemy. My bardzo często chodzimy do lumpeksu specjalnie po to, żeby móc Wam nagrywać filmy. Absolutnie nie dlatego, że mamy ochotę.
Dla was. Dla was. Ale myślę, że w tym filmie o pielęgnacji w ogóle jakieś takie tipy, jak zachowywać się w lumpeksie z twarzą.
Tak. Też jakby tak i też jakby zachowywać higienę w lumpeksie, bo to jest bardzo ważne, bo mimo, że te ciuchy są często dezynfekowane, parowane i odkażane, to jednak szanujmy się. Trzeba o siebie dbać.
No lumpeks to lumpeks.
Lumpeks to lumpeks.
Kiedyś w dawnych latach zdarzało mi się po prostu kupić w lumpie rzecz, jak szłam obok i, i zakładałam ją na siebie. Często tak było, jak wylądowałam na mieście i po prostu zamarzałam, że wchodziłam po bluzę i zakładałam ją na siebie, ale wiecie.
Jak człowiek jest młodszy, to mniej rzeczy mu przeszkadza. Ja z kolei Wam pokażę okulary. O, proszę bardzo. Również lumpeksowe, lekko przyciemniane, ku górze się przyciemniają. To jest bardzo ładny model. Uważam, że wyglądam nim fatalnie, ale jakoś mi się podoba.
Ale w ogóle mega modne są w tym sezonie takie nudziakowe oprawki, a one są nudziakowe z dodatkiem złotego, tak.
Tak? Tak, bardzo fajne. I ja rzadko znajduję bardzo ładne okulary w lumpie.
Pokaż.
One są zazwyczaj już wygrzebane, bo ja nie lubię chodzić na dostawy. Nie mam cierpliwości, nie mam cierpliwości. <laughs> O, tobie jest dużo lepiej chyba w tych okularach.
Proszę bardzo, tak to no.
Kilka złotych.
Ja mam takiego ryjca, że mi każde okulary totalnie pasują, każde okulary.
Tak, tak. Dlatego masz par.
Całą ścianę.
Koło stu kilkudziesięciu par okularów ma Iza.
No, sto kilkanaście.
Ma, kiedyś to zobaczycie może we vlogu, ona...
Sto kilkanaście, nie przesadzaj.
Myślę, że od stu kilkunastu to już parę par kupiłaś. I one są oczywiście z filtrem, bardzo ładnie zrobione, wszystko jest z nimi w porządku. Nie mają tu żadnej marki, więc nie wiem, czy są jakieś markowe, czy, czy zwykłe, ale ładne to ładne.
<laughs> Na chuj drążyć temat. <laughs> Teraz to będzie osoby, ludzie. Teraz to będzie taka zdobycz i możemy od razu zaśpiewać, to jest firmy Joanna Hope lub od Joanny Hope.
I give me hope, Joanna, give me hope, Joanna.
Give me hope, Joanna, give me Joanna, give me hope. Joanny, które jesteście naszymi widzkami, czy wy też zawsze słyszycie, jak wam śpiewają tę piosenkę? Mam wrażenie, że każda Joanna się tego nasłucha w swoim życiu.
A tak w ogóle się zastanawiam, czy ktoś wam śpiewa piosenki z wykorzystaniem waszego imienia, bo ja niestety w swoim życiu nasłuchałam się najwięcej Nie będę Julią wierną na balkonie. Szczerze nie lubię tej piosenki bardzo, więc jak ktoś zaczynał mi ją śpiewać, to po prostu od razu dostawał gonga.
Z moim imieniem jest taka francuska piosenka. To jest Izabel, Izabel i dużo śmiechu.
A wiesz dlaczego Izabela? I za wódkę, i za papierosy. Na pewno słyszałeś ten kawał nieraz.
Dlaczego Iza? Twoja mama zawsze mi mówiła. Wiesz dlaczego Iza? Bo i za wódkę, i za papierosy.
U nas wszyscy tacy żartownisie. Bardzo ładna, jasna marynarka. Iza w tym lumpie znalazła inną, ale ja pogrzebałam trochę głębiej, bo lubię. <laughs>
Grzebiem, bo lubiem.
E, I znalazłam tę i bardzo mi się podobały te guziki, ogólnie ten przód i wydawało mi się, że ty nie masz takiej, takiego wzoru.
Ja mam jedną, ale ona jest już tak styrana życiem, ta biała marynarka, a ta jest w stanie idealnym.
Białe marynarki mają to do siebie, że niestety one potrafią tracić kolor, w sensie trochę żółkną albo...
Trzeba uważać, jak przetrzymuje się białe tego typu rzeczy w szafach, bo one lubią żółknąć od siebie.
Tak. To jest oczywiście, no co, no też jest wyprana, pewnie nie można jej prać w pralce, ale kogo by to obchodziło? <laughs> I ona kosztowała, ile ona kosztowała?
Cudo.
Tam jakaś promocja była?
czterdzieści dziewięć złotych.
To wcale nie było tak tanio, ale to był ciucholand, gdzie było bardzo dużo ciuchów z metkami, więc teoretycznie siedemdziesiąt procent ciuchów jako ciuchów ciucholandowych miały metki, więc wydaje mi się, że czterdzieści dziewięć złotych za ciuszek z metką to nie jest jakoś mega drogo. Zresztą gdyby ona była na wagę w naszych warszawskich ciucholandach, cena również by powalała, bo ostatnio te sto dziewiętnaście za kilogram to ja widzę już coraz częściej.
Tak, proszę Państwa. I tak na szybko, proszę bardzo.
Zapinam się. Nic tutaj się nie rozchodzi. I to jest super. Uwielbiam, jak co jest, coś jest w moim rozmiarze, tak naprawdę. Kocham to.
Weźcie troszeczkę odsuń, tak założyłaś na tę koszulę, to może nie do końca jest ten właśnie vibe, ale uwierzcie, nikomu się nie chce dzisiaj przebierać, pogoda jest fatalna. Muszę sobie marudzić, bo jakbym sobie nie pomarudziła, to bym nie była sobą.
Musicie zobaczyć.
<laughs> Ale jest naprawdę bardzo ładna, bardzo mi się podoba, chociaż ty częściej nosisz rozpięte marynarki, rozepnij ją. Chociaż ona akurat wygląda najlepiej zapięta, tak mi się wydaje.
Ja ją wyfituję i wrzucę na Instagram zdjęcie w tej marynarce, bo
O, najlepiej tak będzie, bo wtedy będzie widać, jak ona wygląda.
no wyfituję ją po prostu.
Tak.
A tak, no to wiecie.
Tak też wygląda fajnie.
Ale to jest taka fajna fakturowa.
Tylko, a co, do czego byś, do, co byś założyła pod spód? Bo tak jestem ciekawa.
Nothing. <laughs>
<laughs>
No to już nie są tanie rzeczy. W ogóle przez to, że
Nie, to już jest luksus. Teraz ubieranie się w szmateksie jest luksusem. Zauważyłaś? Normalnie wchodzisz do szmateksu i jakbyś wchodziła do Diora, Dior, Gucci, Louis Vuitton, Chanel. Chanel najrzadziej, bo wszystko zawsze Chanel się łapie, od razu ludzie wykupują.
Y-
A Louis Vuitton to zawsze podejrzewają, że podrobione, więc tak.
kupowanie z drugiej ręki, kupowanie w lumpeksach stało się bardzo modne, ale przez to też te ceny w lumpeksach coraz bardziej idą do góry.
Mhm. Mhm.
Już nie jest tak, że każdy może sobie pozwolić na zakupy w lumpeksie, przynajmniej ja to tak odczuwam, że kiedyś tam mogły się ubrać osoby, które naprawdę miały małe środki do przeznaczenia na odzież, a teraz niektóre te ceny są wyższe niż w sieciówkach.
Poszybowały, tak. Ale wiesz co? Tak.
Jakby nadal totalnie popieram kupowanie z drugiej ręki niż w sieciówkach, ale taki mam, rozkminy mam po prostu na ten temat.
Mhm. Tak, ale zauważ, że pomijając osoby, które nie mają takiej cierpliwości do szukania, tak, że no bo w zasadzie jak idziesz do, do lumpeksu i założysz, że kupisz sobie jakieś spodnie, tak, to zazwyczaj kupujesz dziesięć innych rzeczy, bo akurat nie trafisz na te spodnie. A pomijając to wszystko, to wydaje mi się, że jest bardzo dużo jeszcze takich ciucholandów. Kiedyś w mniejszych miejscowościach albo na jakichś wioskach były takie małe lumpeksy prowadzone przez jakieś takie fajne dziewczyny. I zawsze można było tam wyhaczyć super rzeczy po dwa, trzy, cztery złote.
No.
A teraz przyznam Wam, że jak jakiś czas temu byłam w Kłodzku, to pani powiedziała, że teraz oni mają coraz droższe ciuchy, jeden lumpeks w mieście, czy dwa, dlatego że nikt nie kupuje w lumpeksach, bo w lumpeksie ciuch kosztuje dziesięć złotych, a w Pepco pięć. Więc im się nie opłaca kupować w lumpeksie, bo w Pepco mają nowe po prostu.
No.
Więc dlatego te lumpeksy w mniejszych miejscowościach często no, padają i nikt tam nie kupuje. Chociaż przez to, że się otwierają te ogromne, no to ja powiem Wam, że nie wiem jak to jest, ale ja widzę zawsze dużo ludzi. Zawsze dużo ludzi. Więc ceny szybują, nie ma już tak tanio, ale jak widzę lumpeks wszystko po złotówkę albo jakiś taki dzień, gdzie jest wszystko po dwa czy trzy, to uwierzcie mi, że zawsze wtedy znajduję najwięcej fajnych ciuchów.
No więc ja mam po prostu taką rozkminę, zastanawiam się nad tym ostatnio. W sensie, no nic z tym ja jako jednostka nie zrobię, ale nie wiem, czy też macie tego typu...
<laughs> Ostatnia już rzecz. To torebka, którą wygrzebałam i pokazałam ją Izie po to, żeby ona sobie ją kupiła, ponieważ tak, w nosku ma łańcuszek.
To jest torebka krówka. Tu ma oczka, tu ma nosek, a tu ma łańcuszek.
<laughs> To jest zwykła, żadna firmówka, zwykła, normalna torebka, bardzo ładnie zrobiona. W ogóle wydaje mi się, że jest nienoszona, bo to widać. Nienoszone, nieważone.
Niezniszczona, nie, nieważona, niezniszczona. Tak, to jest totalnie no name. Tutaj ma dwie przegródki, e, historyczne miejsce na telefon. Czy któraś z Was nosi telefon faktycznie w przegródce torebki na telefon? Bo ja nie słyszałam, nie znam.
Duże to miejsce przynajmniej, bo Iza nie zmieściłby się. Iza to ma zawsze tak wielkie telefony, że wiecie, no ja po prostu mi to z ręki wypada, a Iza musi mieć największy telefon, jaki jest.
Słuchaj, ja lubię wszystko duże. <laughs> Nie, to, przestań! W sensie, no, no wie...
Dyskryminujesz w tym momencie. Nie liczy się. A, zresztą nie drążmy tego tematu, bo nic dobrego się...
Wszystkie wiedzą, że się liczy. <laughs> Nie, masz to wyciąć, bo...
Zostawię, nie, zostawię, głupoty gadasz.
Nie, zresztą to nie tylko jakby dla dziewcząt, ale również dla yy, chłopców.
Ale o czym ty mówisz?
Ładna torebka, <laughs> prawda? To jest krówko torebka.
Jest bardzo ładna, bardzo oryginalna i myślę, że akurat telefon, jedna kredka do ust i wszystko, co wam się w nią zmieści. Bo jak ją wypchasz, to straci fason.
Supik. Nie, nie można jej wypychać.
To nie jestem ja! No co, ja zawsze się troszkę napycham jedzonkiem i, i się nadda.
Torebunia?
Troszeczkę się oddal, bo ucięłam ci łeb. O, super.
Torebunia?
Ej, ta torebka jest naprawdę bardzo fajna. Dobrze wygląda.
Judyta, ale ty naprawdę dobrze wyglądasz.
Wiesz co, ona nie, ona wygląda trochę jakby była wzorowana na Chloe. Oni mają bardzo podobny motyw na, na torebkę.
Myślę, że niestety Chloe było pierwsze.
E, myślę oczywiście, że tak, ale póki nie masz Chloe, to masz Wee Wee.
Wszystko w swoim czasie.
<laughs> Kosztowała dwie dyszki? Nie! Ona w końcu wyszła za dychę, nie?
Ona weszła za dychę, gdyż jestem mistrzem targowania.
Przecież w Ciucholandzie, w którym nigdy nikt nie negocjuje, nie negocjuje ceny. I za...
Poczekaj, czy ja przed chwilą mówiłam, te ceny windowane tutaj, to niesprawiedliwie, ale kto jest pierwszy do negocjacji? C'est moi.
No to może dlatego, że ty zawsze trafiasz, jak, jest, jak są te właścicielki, tak w tych Ciucholandach, to zazwyczaj...
Wiesz co? Wiesz na co to było? Ja powiedziałam tak, pani kochana, ja tu nie przyjechałam nic kupić, nie mam na paliwo do Warszawy, coś mi pani musi opuścić. A ona powiedziała, na paliwo to jeszcze żadna nie chciała.
<laughs> I dlatego ja się skusiła.
Tak.
Ale nie, bo Iza weszła, powiedziała, ja nie przyjechałam kupować, przyjechałam coś nagrać, ale nie kupować. <laughs> A wzięła całą stertę ciuchów. <laughs> Tym optymistycznym akcentem kończymy. Dajcie znać, która z tych rzeczy przypadła Wam do gustu, co Wam się najbardziej podobało, a co absolutnie nie i nigdy byście tego nie kupiły. Zdradzę tylko, że już niedługo otwieramy sklep! <laughs> Ale nie wiadomo z czym.
Super, aż poczułam dreszcze w stopach!
Ale dajcie mi znać, czy któraś z Was domyśla się, cóż to będzie za sklep, to tak hucznie powiedzieć, sklep, sklep, nie, ale sklepik to szkolny. <laughs> Taki.
Sklepik szkolny, nie, no to będzie, to będzie, to będzie dostępne dla każdego z Was, nieważne gdzie mieszkacie. Myślę, że to jest super, a jeżeli chcecie jeszcze jakieś informacje, może prędzej, to naprawdę serdecznie zapraszam do obserwowania nas na Instagramie. Do tych, którzy nie chcą zakładać, nie mówię tego, a do reszty jak najbardziej. Ale kocham Was wszystkich bardzo serdecznie.
I czekamy na komentarze, czy ktoś zgadnie.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zróbcie to teraz. My Was jeszcze raz powtórzę, kochamy bardzo serdecznie, bo jesteście dla nas wszyscy bardzo ważni, kobiety, mężczyźni, wszyscy. A, wiem, najważniejsza informacja, znaczy to nie jest jakby ważna informacja na koniec. Dzisiaj jest pełnia księżyca, więc do...
W Koziorożcu.
Nie.
W Koziorożcu.
A, okej. Dzisiaj jest kwiatowa pełnia księżyca, tak zwana.
Mhm.
Do frików biżuteryjnych. Jeżeli macie jakąś biżuterię, która ma dla Was jakieś symboliczne znaczenie i przede wszystkim ta z naturalnymi kamieniami, to wystawcie ją na światło księżyca i w ogóle wszyscy będziemy Papsi!
Niech się ładuje całą noc. Lucy!
Bye!
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through.